Jest, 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 jest! <laughs> Brainrot God! O, ktoś tam próbuje. Co ty robisz tu? Spaduwa. Co? Nie, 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 nie. Ktoś kradnie ci liry, lira, lira! Nie, proszę! Widzowie, dzisiaj po raz kolejny zostajemy złodziejami, ale nie takimi jak myślicie, bo w końcu zagram w grę Steal a Brainrot, czyli ukradnij Brainrota. Zespawnowałem się na, na jakiejś mapce, ale o co chodzi? Są różne bazy, każdy ma swoją bazę jakąś i tu idą taśmowo Brainroty. To jest Cacto Hippopotamo, Nubini Pizzanini, Nubek Pizza, Team Cheese, okej. Dobra, i to jest moja baza i jest zamknięta. Okej, czyli tym guzikiem chyba zamykam tą bazę i jest pusta. O, ktoś mi się już tu chce włamać, ale patrzcie, mam baseballa. To jest chyba baseball Tung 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 Sahura i mogę napieprzać ludzi. I tu idzie cała ta kolejka tych innych brainrotów i mogę sobie jakieś kupować. Dobra, mam dwadzieścia tysięcy tych dolarków, kupię jakiegoś fajnego. To jest cappuccino, muszę mieć cappuccino assassino. Idzie do mojej bazy, widzicie? Kupię jeszcze... No, no liri, lira, lira też muszę mieć, także biorę go. Dobra, i teraz patrzcie, teraz mam tutaj swoje dwa te i one mi tworzą pieniądze i mogę zamknąć moją bazę, żeby nikt ich nie ukradł. Bobrito Bam, Bam Bandito, chodź do mnie. Dobra, mam siedem tysięcy do wydania. Boneka Ambalabu, czyli żaba w oponie. Dobra, idziemy wszyscy do mnie, zapraszam. O kurde, mogę teraz zabrać od nich wszystkich pieniądze za mieszkanie u mnie. To są moi lokatorzy, ja jestem, wiecie, fliperem, to jest mój blok, to są moi lokatorzy, którzy <laughs> płacą mi czynsz za mieszkanie u mnie. Patrzcie, pokażę wam, jak działa kradnięcie. Możemy podejść sobie, ukraść Nubini Pizzanini i go <laughs> zabrać do siebie. Dlatego ta gra nazywa się Ukradnij Brainrota, nie? Teraz niosę tego ziomka. O, o, o. I mogę go dać do siebie i on mi robi jednego dolara na sekundę, nie? No zupełnie jest tego nie warty, dlatego jeżeli chcę, to mogę też sprzedać te brainroty. Same drogie są bardzo, poza Bobrito Bandito. O, ten za dwadzieścia tysięcy, dobra. To jest Trulimero Trulicina, czyli ten kot ryba chyba, tak? Chodź, chodź, zapraszam do mnie, do mojego apartamentu. I patrzcie, ile on pieniędzy generuje, nie? Oh yeah. Dobra, tego tylko wam pokazałem. Teraz możemy też go sprzedać. On mi tylko blokuje moje miejsce. Tung, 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 sahur! Dobra, bierzemy go. Dobra, o, o, o nie, moja baza jest niechroniona. Muszę szybko tu biec. Ej, a tu patrzcie, on tu bije tego typka. Może mi się uda. Patrzcie, udało mi się ukraść, udało mi się ukraść. On nie zauważył mnie, bo, bo, bił tam, bo bił tam tego typa. Widzieliście? Uda, uda mi się go ukraść. Ukradłem go! Jest! Yo! Ale bogaty jestem! Avocadini Gufo się nazywa. Ale dużo zarabia siana. Ale mi się udało, zarąbiście. Sigma Boy! E, co jest? Bierzemy Sigma Boy Golda i biegniemy do nas. O nie, o nie, o nie! Przepraszam, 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 już go odkładam, już go odkładam. <laughs> Jednak się zorientował. O, patrzcie. Co jest? On wyszedł z gry! O nie, tak go wkurzyłem, że chłop uciekł z gry, przepraszam. Podoba mi się, że udało nam się ukraść tego jednego, <laughs> to jest super. Co to, co ja mogę tutaj zrobić? Ciekawy jestem. Cztery brainroty muszę tu przynieść, żeby je połączyć w jeden jakiś. Aha. A ty co sprzedajesz? Uuu, można biegać szybciej? No pewnie, że chcę. Pułapki i slap. Uuu, szybciej biegam teraz, okej. Dobra, pułapkę ustawmy tutaj jedną może, okej. A drugą pułapkę ustawmy może tak tutaj centralnie. Dobra, teraz ktoś to wejdzie, to wiecie, jak będzie złapany.
Wezmę sobie, kupię więcej tych pułapek, bo one są dobre, mam wrażenie. Wracamy. Dobra, zablokujemy sobie. I teraz tak, trójeczka i pyk. Postawiamy pułapeczkę tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. <gasps> Brr, brr, patapim! No to pewnie, że idziesz do mnie. O nie, skończyło mi się miejsce już? Tak szybko? Okej, dobra, zobaczmy. Najbardziej mi się nie opłaca Liri Larira, ale jest fajna, więc ją zostawiam. Może spróbuję zrobić ten merger, czyli postawię tutaj go, Boneka Ambalabu druga. Myślicie, że to można je mutować, że mogą być różne? Dobra, to zmieszamy Bonekę Ambalabu z Cappuccino Assassino i zobaczymy, co powstanie. Cztery muszę aż przynieść, kurde. Dobra, weźmiemy jeszcze tego Bobrito Bandito. Biegniemy wrzucić go do maszyny. Fuse Machine. Ile to kosztuje? trzydzieści minut? Serio to będzie tyle trwało czasu? No dobra, zobaczymy, co będzie za trzydzieści minut. E, dobra, sprzedam w takim razie go i poszukam jakiegoś lepszego. Uuu, ten zarabia dużo pieniędzy. Salamino Penguino. Mhm. Pingwin salami. Dobrze, dobrze, podoba mi się to. Dobra, kogo by tu wywalić na zbity pysk? Tung Tung Sahur, jesteś fajny, ale zarabiasz za mało siana. Koniec z tobą. Taką mamy politykę firmy, nic nie poradzę na to. Uuu, krabka rabara. Bombardiro Krokodilo! Nie, nie, jaki fajny on jest. Dobra, muszę zrobić miejsce, muszę kogoś sprzedać. No br br patapim chyba idzie na sprzedaż w takim razie. Hmm, Chimpanzini bananini? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, przepraszam, przepraszam. Ojej. Ktoś kradnie ci liri lira rira! Nie, proszę! Tylko nie ten! Gdzie jesteś? Chodź tu. Dobrze. Ale teraz pożałujesz. Nic się wam nie stało nikomu. Milion! Jestem milionerem. Zostałem milionerem w Steal the Brainrot. To jest do C V do wpisania zdecydowanie. Ile mam miejsca? Dobra, mam jedno miejsce jeszcze na jakiegoś zarąbistego, a mam ponad milion tych. Sigma Boy! Nie jest prawda za milion, ale jest taki kozacki. Tylko tak patrzę, że ten Porcellino Lemoncino to trochę mało kasy mi zarabia, więc chyba pójdziesz na sprzedaż, ziomek. Dobra, zobaczmy, co by tu kupić teraz. No i idziesz do mnie. Yo, ale on siana robi, patrzcie. Ten robi tysiąc na sekundę, ten robi tysiąc trzysta na sekundę. Teraz to ten mi się mniej już opłaca. Avocadini Gufo. No najmniej to mi się opłaca niestety Liri Li Ralira. Ale no, z sentymentu ją muszę chyba zachować. Teraz no dwa miliony tych dolarów, nie? Yo, ale jestem, mo- ale mam mocne w ogóle te, nie? Jestem najmocniejszy na tej mapce na pewno. Sigma Boy, nie mam już więcej miejsca? Dobra, wywalam kogoś. Wywalam kraba. Sigma Boyu, Sigma... Zdążę, zdążę. Zdążyłem! W ostatniej chwili, ale fart. Mam dwóch Sigma Boyów. Teraz Avocadini Gufo jest najsłabszy, jakiego... A nie, ten jest najsłabszy. Dobra, to cię sprzedaję, ziomek. Podobno ta łapa to sprawia, że ktoś leci na, drugu, na drugi koniec mapy. Tak napisane było w opisie. O, widzicie, faktycznie. Epicki jest! Epicki, epicki, epicki! Halo? Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Ile zarabia? Co? Tak mało? No dobra, w sumie lepiej to, niż żeby się miało marnować miejsce, nie? O, idealnie. Legendarny. O nie, o nie! Muszę go, muszę szybko tego sprzedać.
Jest, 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 udało się. Ale siana będzie miał. Ale zarabia. Strawberry Flamingeri, ale on jest diamentowy. Nie wiedziałem, że są takie w ogóle. Patrzcie. Bombardino Krokodilo idzie do mnie. Pół miliona złotych dolarów. Ej, chwila, moment, żeby nikt mi go po drodze nie ukradł. Patrzcie, kupiłem tego za pół miliona i nadal mam trzy, ponad trzy miliony. Tak się muszą czuć właśnie miliarderzy, wiecie? Kupią najdroższe rzeczy, jakie są tylko dostępne, a nadal mają za dużo pieniędzy. Ale Bombardilo Krokodilo to jest taki mocny teraz zawodnik tutaj u mnie. No nie wierzę w to, nie? Ej, jestem mega ciekawy, co wyjdzie z połączenia tych czterech brainrotów. Czy to będzie po prostu jakiś jeden z nich tylko, że domaksowany, czy to będzie jakaś fuzja, bo to by było ciekawe, gdyby one się, wiecie, różniły też wyglądem. Jest już gotowe. Zobaczmy, co wyszło z tej fuzji. <gasps> Yeah! Pipi awo... Co? Pipi awokado? To nie było warte tego czekania, zupełnie, nie? W sensie jest słodziutki, ale nie było to warte. Ale dobra. Obiecałem wam, więc muszę dotrzymać obietnicy. Zaniesiemy te cztery brainroty i zobaczymy, co wyjdzie z połączenia czterech legendarnych, przypominam, brainrotów. By the way, mam prawie siedem milionów tych dolców, nie? Jakby jestem ustawiony. No ale nie ukrywam, że jestem mega ciekawy, co z nich wyjdzie. Okej, jaka jest szansa? Chwila, co? Jest szansa, że będą gorsze niż normalnie? No dobra, ale czemu to jest takie głupie? No dobra, zobaczmy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że to nie był wielki błąd. Tego trochę mi szkoda, szczerze mówiąc, wyrzucić, no ale on mi nie zarabia żadnych pieniędzy dosłownie, nie? Muszę go wywalić w takim razie. Dobra, kupmy jakieś fajne, żeby zarabiały tak po tysiąc chociaż, nie? Na sekundę. Komuś bym jeszcze ukradł jakiegoś fajnego brainrota, ale nie ma za bardzo fajnych, nie? Wszystkie są takie słabe trochę. Patrzcie, tu jest jakiś mega mocny. To jest tego ziomk, ale ma mocnych typków. Ale broni bazy dobrze. Kurde, ty no. Też ma ochronkę. Tam jest tralalelo tralala. Kurde, ale bym chciał takiego tralalelo tralala. I blisko mnie jest w ogóle, czyli przeniesienie go to jest tylko, wiecie, kaszka z mleczkiem, nie? Jak to mówią. Może jakoś się z nim zaprzyjaźnię po prostu. Odblokowanie bazy kosztuje mnie tylko czterdzieści robuxów. Kurde, może warto. Dawaj, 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 dawaj. Okej, udało się, udało się. Jest, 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 jest! Szybko, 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 dawaj, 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 dawaj. Tak, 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 tak! Udało się! Tralelo, tralala jest u mnie! <laughs> Brainrot God, tralelo, tralala. No nie no, jest tak zarąbisty. Ej, dopiero się zorientowałem, że ten tralelo, tralala jest dwadzieścia razy lepszy niż mój Bombardino Krokodilo. W czasie, kiedy czekałem, sobie tutaj coś robiłem, to mi tralelo, tralala wygenerował pięć milionów dolarów, nie? Aż się po prostu boję normalnie, widzowie, wychodzić z tego, bo boję się, że zaraz ktoś mi tutaj się włamie, tak jak ja się włamałem tam. Ej, dobra, tamte dwie osoby opuściły grę i teraz największym graczem jest Ninjago. On ma osiemset sześćdziesiąt dziewięć milionów, a drugi jestem ja. Mam czterdzieści jeden milionów. Ale jeżeli by mi się udało coś od niego ukraść...
Tripi, tropi, tropa, tripa on ma, ale mocny zawodnik. Jest jakaś szansa, żeby mi się udało coś od niego ukraść, bo pamiętajcie, że mam jeszcze te robuxy trochę i mogę znowu sobie kupić wejście do niego do bazy. Tylko pytanie, potem będę szedł bardzo wolno, a to on jest mega daleko, on jest na samym końcu, więc jeżeli mnie nie zobaczy, to mam jakieś szczęście, a jeżeli mnie zobaczy, to mam przewalone. Widzicie? Dobra, będę udawał, że patrzę sobie tutaj na, na T T. Kurde, ale on dobrze pilnuje wszystkiego, nie? Co by się musiało stać, żeby wyszedł z tej... Coś zobaczył, coś poszedł zobaczyć. Dobra, kupujemy teraz. Nie, nie, wraca czy nie, bo nie widzę. On nie, wyszedł z gry! Kurde, dobrze, że nie kupiłem tej wejściówki, bo by mi zepsuł zupełnie, z Robu- Robuxy bym stracił za darmo. I teraz jestem największy w całej tej grze. Mam czterdzieści jeden milionów. E, poprawka. czterdzieści dziewięć milionów mam. Co to jest za event jakiś? Wow! Czy oni wiedzą, że ja zaraz wygram tą grę już po prostu? Darmowy spin. Co to jest? sto tysięcy. Wow, super. Po prostu tyle mi to zmieniło. Wow, jakie mocne. Z takiego ognia wychodzą. A i to jest ten, co jest jeszcze mocniejszy niby ode mnie. Mityczne. Uuu, fajne. O, ktoś tam próbuje. Co ty robisz tu? Spaduwa. Żebym cię tu więcej nie widział. Uuu, no dobra, kupię sobie takiego wielbłąda. To jest przecież ten! Frigio Camelo, czyli wielbłąd w lodówce. No dobrze, może być. Mistyczny, spoko całkiem. Jeszcze jednego mogę z jakiegoś fajnego kupić. Ach, no tak, wezmę tylko moje dziesięć milionów od tralala, tralala, ale jestem kozakiem. A ty byłeś ze mną od początku, li, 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 rali, la, ri, ra. Oh yeah. Fajny, ej, zarąbisty jest ten w ogóle, nie? Jaki fajny zrobiony. Wow, patrzcie na tego! To jest Nubini Pizzanini, muszę go mieć. Co? Nie, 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 nie. Chwila, co jest? Czemu nie mogę biec? Wrócił do mnie? Dobra, wrócił do mnie, na szczęście. On musiał otworzyć swoje... Też Robuxami. Ja, jakbym teraz stracił, w ostatniej chwili bym stracił tego, minutę przed zakończeniem fuzji, to bym tak się po prostu, tak bym się popłakał. Jeszcze mi myszka uciekła, nie? I nie mogłem już ruszyć się. To by była tragedia, nie? Zero sekund, dobra. Uuu, jaki cute! Penguino kokosi. Ej, czyli mi spadła jakość jego. No jest cute, ale ta fuzja zupełnie nie ma sensu, tak kompletnie. Ale trudno, bo i tak mam, tutaj mam mega fajnych ziomków moich. Tu mam ziomka fajnego, zapomniałem już w ogóle, że go mam. O nie! Nie, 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 nie! Oszty me oszty. No i co teraz? <laughs> Oj, widzowie, widzowie, nie kradnijcie. O, jeszcze, jeszcze wpadł dupą w tą pułapkę. Widzowie, w tym odcinku to byłoby na tyle, ale w tej grze jest jeszcze mnóstwo innych opcji, włącznie z tym, że można za Robuxy kupić sobie funkcję administratora i trollować innych graczy jakimiś komendami, więc jeżeli chcecie, żebym to spróbował, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!